Jesteśmy na wieczornym obrzędzie, nie Ksawery?
Dobry wieczór Państwu.
No, jest wieczór i słuchajcie, tak chwaliłem naszą tutaj Mariolkę, dziewczynkę, że dziewczynki są mocniejsze i w ogóle. I wiecie, co się stało? Mariolka nam podupadła na zdrowiu. I nie wiem, co się stało. Dostała w sumie nie za mocnej biegunki. Mama tu cały czas przy niej jest, siedemnaście trzydzieści, się opiekuje. Ale Mariolkę musimy dokarmiać. I to wiecie sondą, bo nie chcę tutaj ssać za bardzo. Osłabła nam. Nie wiem, co jej jest. Czy te dwa, trzy dni na mrozie jej się dało we znaki, ale powinno być wręcz przeciwnie. Była zahartowana i mocna, a teraz nam coś podupadła. Co się stało, powiedz? No nie wiem, na razie dokarmiamy ją mlekiem i tyle. Dostała od pana weterynarza wczoraj zastrzyk i dzisiaj zastrzyk. Także jest leczona. Oczywiście na razie jest sztuką nieekologiczną, bo jeśli chodzi o leczenie zwierząt wszystkich ekologicznych, to wygląda to tak, że możemy sięgać po wszelkie zdobycza techniki, antybiotyki i tak dalej, ale kwarantanna na każdą sztukę jest razy dwa. Tak jak dany lek jest napisane, że po miesiącu można taką sztukę na przykład ubić albo pobierać z niej mleko, to w ekologii będzie to dwa miesiące, dajmy na to. I tak samo jest tutaj. Tu wiadomo, kwarantanna sama minie, no bo przecież Zanim Mariolka będzie dużą tutaj krową, to minie dwa lata. Ale oby, żeby wyszła z tego. No, nie wygląda za dobrze. Tak od wczoraj nam podupadła na zdrowiu. I tak nie wiemy. Weterynarz stwierdził lekkie szmery w płucach. Ja tu widzę lekką taką biegunkę, no ale bez przesady. Nie wiem, co jej się stało, szczerze mówiąc. Jakąś mamy tutaj, jakieś mamy tutaj małą czarną serię, wiecie? Bo wczoraj nam się urodził martwy cielak. A dzisiaj Mariolka, także nie wiem. Jak się czasami, wiecie, zacznie, to też niedobrze. Może to jest związane z tym, że jest za dużo tu wilgoci już. Jakieś choróbska tu przyszły. Na dworzu mamy ciągle mróz, krowy tutaj siedzą. Nie wiem. Może przerobimy Ksawery tą oborę na niezamarzającą. Znaczy tutaj jest kwestia tylko poideł. Poidła powinny być niezamarzające, bo to to wiadomo zamarznie. No ale utrzymujemy tu w miarę, zobaczcie, warunki czyste, powietrze jest. Wietrzymy około pięciu stopni. No nie wiem. Mamy taką gromadę, zobaczcie. Duże sztuki, małe, o teraz pobiegły. Tu są, tu są, tu większe, patrzą się na nas. A tam daleko już pobiegł jeden mały. I, i co? I wam pokażę teraz smutną rzecz. W tym filmie będziemy pokazywać kiepskie sprawy, smutne sprawy i trudne sprawy. I idziemy tam na górkę. Zaraz się tam znajdziemy, gdzie ten czarny punkcik jest.
Five minutes later.
Słuchajcie, chciałem podejść bliżej, ale się troszkę boję, bo krowa jest agresywna. Jak urodziła właśnie tego cielaka, cielaka martwego, to był to chyba jakiś trudny bardzo poród i od razu startowała na człowieka, także tylko ładowarką podjechałem i nawet nie wychodziłem, bo co wyszedłem, to ona chciała na mnie startować. I zobaczcie, to jest miejsce, gdzie ona tam rodziła i ona z obory poszła z powrotem tam, gdzie ten cielak jest. I tak krowy mają w naturze, że jak cielaka martwo urodzi gdzieś na pastwisku, to ona później w to samo miejsce dokładnie idzie, gdzie tego cielaka urodziła i pomrukuje tylko delikatnie. No i tyle, słuchajcie. Także taka przykra sprawa. Cielak martwo urodzony. Takie rzeczy też się zdarzą.
O, jesteśmy tutaj na oprzęcie wieczornym. No i jest tutaj nasza Mariolka leczona. Podajemy jej tutaj picie cieplutkie. Mama tutaj muczy. Proszę, tu jest mama. Tak, siedemnaście, co ja mówię, tam jest mama. O, siedemnaście trzydzieści. Tam jest mama, muczy za nią, o zobaczcie. Teraz nie zdziwiona, że jest kamerowana. Ale musieliśmy ją zabrać, bo jest zimno i tutaj żeśmy wyścielili taki sobie ładny kącik ze słomy i przykryliśmy, żeby nie traciła temperatury, bo już bidna była wychłodzona, nosek był zimny, ale teraz widzę, temperatura już wraca. Na razie dostaje sam rehydrat, bo ma bidula rozwolnienie. Jutro prawdopodobnie przyjedzie weterynarz i zobaczy, co to jest za bakteria, czy inne cholerstwo, co to spowodowało naszej tutaj pięknej Mariolce. Ale ma się dobrze. Wydaje mi się, że dzisiaj rano było dużo gorzej z nią. Leżała prawie jakby martwa była, a teraz już główka do góry. Już tutaj sobie po ganku chodziła, także jest nadzieja, że będzie zdrowa. No taki widzicie przypadek. Na choróbska nie ma, nie ma mocnych jednak. Można hartować, można tutaj działać, ale o, tutaj byk jest. Ale no, trzeba też pomagać, no. Nie ma lekko. O, widzicie jak mruczy tamta mama? Także, no miałem już przypadek, że przypadki, że ciele nawet i tydzień było bez matki. Zabrane na przykład w takie miejsce i leczone, czy tam w innym. I później żeśmy matce oddawali i jeszcze po tygodniu bez problemu przyjmowała mleko, miała, także mama poczeka i dziecko na razie wyzdrowieje. Także tutaj jest w tym miejscu. Tutaj też tak nie chciałem, bo tu widzicie, wszystkie chodzą, jest brudno, zimniej zawsze, a tutaj możemy ją przykryć ładnie kocykiem i zaopiekować się. Także jest po karmieniu. Także Mariolka, do jutra i masz być zdrowa. Tak, jutro przyjedzie pan doktor. Trzymaj się. A jak wygląda teraz Ferdynand, to proszę. Ferdynand właśnie sobie pije mleczko od mamy. Mamusia w oborze właśnie z synkiem. Także jest numer dziewięćdziesiąt dwa siedemdziesiąt osiem. Także wszystko się zgadza. Zobaczcie, jak już wyrósł. Wagę to już chyba podwoił albo potroił. Także ładnie się ma, Ferdynand zdrowiutki. A ja tutaj jeszcze idę zawsze posprawdzać wszystkie cielaki po kolei. O. Tutaj mamy śpiącego. Ty, nie strasz mnie.
Ten też jakiś chorutki chyba. Mariolka dostała do swojego mieszkanka lampę, promiennik, także jest teraz jak mały kurczaczek albo mały prosiaczek. Także tutaj ładnie, ładnie grzeje, czuć. I nosek Mariolki też już jest dużo cieplejszy. Tu jeszcze ma kocyk. No i był pan doktor, dał dwie kroplówki, selen dla, na wzmocnienie. I teraz właśnie ma się trochę Mariolka wzmocnić chwilę. Kał poszedł do badania, także wjedziemy kał do badania, żeby wiedzieć, z czym się tutaj mierzymy. Czy to bakteria, co tutaj, co tutaj wynikło, żeby wiedzieć, jak podejść. Nawet dla później dalszych takich przypadków, jakby się jakiś tam zdarzył, to będziemy wiedzieli, jak działać i co tutaj w stadzie się pojawiło. Bo pan weterynarz powiedział, że coś musiało się tutaj pojawić, jakieś choróbsko. I teraz będę czekał do wieczora i wieczorem z Mariolką pójdę na żer do mamy. O Jezu, wyłączyłem przed, przed chwilą aparat. Także Mariolka odpoczywa, a później wieczorem pójdziemy do mamy nakarmić. Także grzej się tutaj ładnie, promiennik. Tutaj ma swoją taką, no może niezbyt urodziwą, trzeba tu by remont zrobić, bo trochę boki pordzewiałe, no ale nic innego na szybko nie miałem. I tutaj Mariolka się właśnie wygrzewa. Także trzymaj się, a ja jadę z kałem do badania, żeby wiedzieć, z czym tutaj musimy się zmierzyć. Co za bakteria tu przyszła. Także no takie akcje, widzicie? Miało być fajnie, miał być mróz. Miało to wszystko wyciąć, ale chyba za dużo tego mrozu już. Za dużo tego mrozu, za dużo wilgoci w oborze. Może za dużo osłabienie już tych cielaków. Nie wiem, także działam, nie ma co. Zobaczcie, udało się. Marlenka pije od swojej mamusi. Zeszła tutaj na dół, otworzyłem jej. Mama podeszła i już pije. Zobaczcie, jak jej się naddało i pije mleko. Piękny widok. Jezus, jak ja się cieszę. Naprawdę, już byłem załamany. Taki ładny cielaczek. I mi przychorował. Niedopuszczalne, ale zobaczcie, po takim czasie, przecież trzy dni nie pił od matki. I mama ładnie przyszła, ciele zeszło i pije mleko. Ale za dużo mu tam nie dam do wypicia. Dostanie jeszcze glukozy, żeby za dużo tego mleka na raz nie wypił. I jutro z powrotem zejdzie i może na dłużej z mamą zostanie. Także super sprawa, że taka mama się dobra trafiła, że zobaczcie, po trzech dniach nie odrzuca cielaka, tylko przyszła i spokojnie stoi, żeby cielak jej to mleczko zdoił.
Pięknie. Oby się nic nie stało. Ale dostał kroplówkę, wszystko dostał, co trzeba od pana weterynarza. Także powinno być już dobrze. Tak cicho mówię, żeby naprawdę nie wystraszyć. Bo tutaj musiałem tą krowę troszkę przygonić, bo była akurat przy paśniku. Tam, na zewnątrz. I tutaj ją goniłem. Marlenka musiała zejść i powoli, powoli pije. Także ma się na lepsze. Cieszę się bardzo. Zobaczcie, chłopacy wyposażeni w sondę, w smoczek.
Witamy.
A wszystko niepotrzebne, bo zobaczcie, co tutaj się dzieje. Marlenka postanowiła wybrać mamę, a nie tam takie tutaj narzędzia, tortur <laughs> i urządzenia.
Urządzenie.
Wszystko byśmy przygotowani. Zobaczcie, jak się mama opiekuje. Zostawimy ją tutaj na kilka minut i z powrotem zabierzemy tutaj. I jeszcze trochę damy glukozy na wzmocnienie, ale niech się z mamą troszkę, niech się troszkę nacieszy. I mamą, i mlekiem od mamy. Nie, chłopaki? Jakie jest najlepsze mleko?
To naturalne od mamy chyba.
Dokładnie, a nie tam takie jakieś tutaj.
Wymysły.
Cuda nie widzę pewnie. Dokładnie. Także czekamy i fajnie, fajnie, to cieszy najbardziej. No, trochę od krówki swojej mamusi wypiła mleka, a teraz dotankowujemy do końca glukozą w płynie i kładziemy spać Mariolkę. Żeby za dużo mleka naraz nie wypiła, bo się troszkę boimy, żeby jakiś nawrót biegunki nie był. Także takie coś kombinujemy tutaj. Zobaczymy, ale ma się coraz lepiej, bo no już szaleje. O, troszkę jeszcze tył chodzi, bo to takie specyficzne u cieląt, że jak cokolwiek się dzieje z płucami, z przewodem pokarmowym, to najpierw zaczyna tańczyć tył. Nie ma stabilności chodzenia. No chodź, chodź tutaj. Nie ma, nie ma, jeszcze musi się napić, żebyś się nam nie odwodniła, bo najgorsze u cieląt jest odwodnienie. Ona już została nawodniona tutaj kroplówkami, płynami, także powinna już być coraz lepiej. O. A zobacz, mama, wiemy, która mama, bo mama muczy. Także więź cały czas jest, także wszystko powinno być jak należy. Oddamy, jutro ci ich oddamy. No spokojnie. Dobra, to nie, mu nie musisz już sprawdzać, która to jest krowa, wiesz, Ksawer? Sama się pokazała. Bo żeśmy przez chwilę mieli wątpliwość, czy ta matka to jest oby matka, bo się Edziu jeszcze do niej dosiadł i podpijał jej mleko. Ale Edziu to złodziej mleka. I chciał Mariolce podpić mleko. Nawet tak patrzyłem po wymieniu, że miała spite. Spite wymię przez kogoś i teraz wiemy przez kogo. Widzisz? Mariolka, jak ty nie pijesz, to ci Edziu podkrada mleko w tym czasie. Takie cuda. I co? Chcesz przejść?
Chodzi. Jeszcze, jeszcze musisz. No i mamy już chyba koniec leczenia. Mariolka, zobaczcie, wyszła na dwór. Mama jest przy niej. Jeszcze delikatnie się oczyszcza, widać z tyłu. No bo cały czas na tych wszystkich glukozach, bez mleka. Teraz wczoraj żeśmy troszkę dali mleka od krowy, to znaczy daliśmy jej się trochę napić. Z pół litra może. I glukozę, a dzisiaj już z mamą ma być, chodzić i już ma się mieć dobrze. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Także możemy uznać, że leczenie zakończone. Teraz musicie się tylko tutaj trzymać. Ma być cieplej. Troszeczkę, dwa dni. Także powinno być wszystko, wszystko ok. A stado czeka na karmienie. Całe. Krowy trochę się brudniejsze zrobiły. No bo przez te mrozy nikt się tego nie spodziewał. Ścielimy ile się da. Ale wiecie, jak jest taki zaduch i tak dalej, wszystkie krowy do budynku wchodzą, no to wiadomo, że się muszą troszkę ubrudzić. Jedna wie, gdzie się położyć i jest czysta, a druga gdzieś się tam położy, o, tak jak tamta w łajniaki i jest brudna. O, a tutaj mamy drugiego cielaczka, który pije. O, to jest Edziu. Witamy Edzia. Edziu złodziej mleka. Edziu pod nieobecność Mariolki pił od swojej matki. Czyli tutaj to jest swoja matka, czy nie? O kurczę, nie wiem nawet. Chyba nie. A to złodziej mleka. Ty, ty, ty wszystkim podpijasz mleko, tak? Codziennie od innej krowy pije mleko. Taki mistrz. Jesteś cwaniak, wiesz? No ale to w sumie dobrze, że jak Mariolka nie piła, to Edziu pił. Przynajmniej wymie było cały czas użytkowane. Mleko nie zastałe. Także Mariolka ma świeże mleko teraz od mamy. Także wszystko ok. Skończyło się chyba wszystko dobrze. A gdzie ona jest? O, gdzieś się tam schowała z tyłu tutaj. Już, o, tu takie ładne rogi ma krowa. O, tutaj jest. No jeszcze tak nie wygląda idealnie, ale nie ma problemu. Będzie żyła. No to co? Kończymy chyba leczenie. Idę karmić.